Wielka Sobota jest dniem ciszy i oczekiwania. Tradycją Wielkiej Soboty jest poświęcenie pokarmów wielkanocnych, chleba na pamiątkę tego, którym Jezus nakarmił tłumy na pustyni, mięsa na pamiątkę baranka paschalnego, którego spożywał Jezus podczas uczty paschalnej z uczniami w Wieczerniku, oraz jajek, które symbolizują nowe życie. Mieszkańcy Bielawy doskonale znają tradycje świąteczne, o czym świadczą chociażby koszyki przepełnione wielkanocnymi symbolami.
Jajka, wędlina, wszystko co trzeba do koszyczka.
Babeczka, jajka, kiełbaska i no, no wszystko, niech sobie zobaczy.
A jaka jest Pani ulubiona potrawa świąteczna?
To, co jest, to się przeszykuje, wszystko jest. Przeważnie to ciasto dla mnie.
U mnie <laughs> no akurat wszystkiego po trochu. I jajeczko, i kiełbaska, i baranek. Wszystkiego po troszku.
Jaka jest Pani ulubiona potrawa świąteczna?
No, biały barszcz.
Czy sama Pani robi? Ma Pani specjalny jakiś przepis?
Sama robię, sama robię. Barszcz.
Co Pani dodaje do barszczu?
Czosnek, chrzan, no i warzywek trochę.
Co może być? Baranka nie mam, ale mam masełko, mam jajeczka, babeczkę, wędlinę, chlebek. No, takie podstawowe, które powinny być.
Jaka jest Pani ulubiona potrawa świąteczna?
Biała kiełbaska.
Jajeczko, kiełbaska, chlebek, babeczka, sól. Wszystko tradycyjnie i zwyczajowo.
Jaka jest pan, Pana ulubiona potrawa świąteczna?
Biała kiełbasa na gorąco, obsmażana.
Pisanki, białą kiełbasę, zają, zające wielkanocne, chleb i sól.
Jaka jest Twoja ulubiona potrawa świąteczna?
Kiełbasa biała.
W polskich kościołach w Wielką Sobotę księża święcą pokarmy wielkanocne. Według tradycji obowiązującej w Polsce oraz w niektórych rejonach Niemiec, Austrii czy Słowacji wierni przynoszą do kościołów potrawy, które będą spożywać w wielkanocny poranek. Wody święconej ksiądz Daniel Marcinkiewicz nikomu nie żałował.
Pozwól nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas wielkanocnego posiłku, abyśmy mogli się radować udziałem w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś słuchających Ciebie wytrwale na pustkowiu i który wziąłeś w swoje święte i czcigodne ręce, aby go przemienić w swoje ciało. Żeby nie było reklamacji. Śnieg za oknem, a w domu leją. Nie, dlaczego? Wody mamy pod dostatkiem.
Uwaga na makijaże. Nie płakać, nie płakać. Raz do roku się święci pokarmy.
W tym dniu przez cały dzień trwa adoracja Chrystusa złożonego do grobu, przy którym wartę sprawują ministranci.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Panie Jezu Chryste, utajony w Najświętszym Sakramencie, gromadzimy się z ewangelijnymi niewiastami, stajemy u Twego grobu. Jak one nie przychodzimy z pustymi rękami, naszymi wonnościami, to wielkopostny trud pokuty i naszego nawrócenia. To nasz żal za grzechy i postanowienie poprawy. To nasze lepsze i bardziej chrześcijańskie życie. Panie Jezu Chryste, gromadząc się przy Tobie w ten sobotni poranek, zawierzamy wszystkie nasze rodziny, tych, którzy pozostali w domach, chorych, cierpiących, samotnych. Pragniemy zawierzyć wszystko to, co jest przed nami, naszą codzienność, żonę, męża, dzieci. Przyjmij naszą modlitwę jako dziękczynienie za Twoją obecność w naszym życiu.
My zapytaliśmy mieszkańców Bielawy, czego możemy im życzyć na tegoroczne święta.
Proszę mi powiedzieć, czego możemy pani życzyć na te święta?
Przede wszystkim zdrowia.
No przede wszystkim zdrowia, dobrego humoru i dużej odporności psychicznej.
Zdrowia, <laughs> tylko zdrowia.
Zdrowia, spokoju ducha.
Jak widać, każdy prosi o zdrowie, dlatego i my dołączamy się do życzeń zdrowych, radosnych i przede wszystkim rodzinnych świąt wielkanocnych.